Szanowni Państwo, dziś po raz kolejny organizujemy konferencję w sprawie paktu migracyjnego. Pakt migracyjny został oficjalnie przegłosowany przez Parlament Europejski i jak zwykle Unia Europejska wprowadza szkodliwe zmiany tuż przed wyborami w obawie, że potencjalny nowy Europarlament nie zagłosowałby za czymś, co uderza w nasze bezpieczeństwo, co kładzie nasze bezpieczeństwo na szali. Pakt migracyjny eufemistycznie jest nazywany przymusową solidarnością. Zasada bierz imigranta albo płać to nic innego jak próba zalania Polski pigmentododatnimi imigrantami, którzy napływają do granic Unii Europejskiej z Afryki bądź Bliskiego Wschodu, albo z drugiej strony próba wyciągnięcia milionów złotych z polskiego budżetu. Ci, którzy cieszyli się, że do Polski napływają pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy, brawo wy. Dostaniecie pieniądze z K P O, ale z drugiej strony Unia Europejska wyciągnie od nas te pieniądze właśnie za pomocą nowego, solidarnościowego podatku, jeżeli nie zgodzimy się przyjąć imigrantów do Polski. Czy wy naprawdę jesteście tak naiwni, że wierzycie w to, że jeżeli nie zgodzimy się na to, żeby przyjąć tutaj imigranta, jeżeli poniesiemy karę finansową w związku z tym, że nie zgodzimy się na przyjmowanie nielegalnych bądź legalnych imigrantów do Polski, to jakaś organizacja przestępcza, która zajmuje się przemytem ludźmi na teren Unii Europejskiej, zacznie tych ludzi przemycać mniej? Nie, nie zacznie. Dalej Europa będzie zalewana imigrantami z Bliskiego Wschodu i z Afryki. Donald Tusk mówi, że nie przyjmie tego paktu, będzie głosował przeciw paktowi o imigracji. Tymczasem posłowie, europosłowie wybrani z list Platformy Obywatelskiej, Trzeciej Drogi, e, Sojuszu Lewicy Demokratycznej głosowali za przyjęciem rozporządzenia bierz albo płać, więc mamy do czynienia z festiwalem e, hipokryzji i Tusk i jego ekipa mamią ludzi tym, że nie przyjmą paktu migracyjnego, ale to jest gra wyłącznie pod eurowybory, które odbędą się za niespełna nie, dwa miesiące. Być może jeszcze taka narracja utrzyma się do wyborów prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a kiedy za dwa lata pakt migracyjny wejdzie w życie, Polska zostanie zalana imigrantami, których narzuci nam Unia Europejska i Donald Tusk, jeżeli jeszcze będzie premierem naszego kraju, moim zdaniem bezwarunkowo się na to zgodzi, bo przecież wyborcy nie będą mu już potrzebni, będziemy już po tym maratonie wyborczym, który trwa dzisiejszego dzisiejszego dnia. Szanowni Państwo, nie chcemy tych ludzi w Polsce. Chcemy przede wszystkim bezpieczeństwa, bezpieczeństwa kobiet i bezpieczeństwa dzieci. Dlatego Konfederacja stanowczo sprzeciwia się paktowi migracyjnemu i będziemy wywierać nacisk na europosłów, na polityków również tutaj w Polsce, by sprzeciwiali się tego typu rozwiązaniom uderzającym w nasze bezpieczeństwo. Oddaję głos Annie Bryłce, dyrektorowi do spraw europejskich Unii, w, w Konfederacji.
Najważniejszym elementem paktu o migracji i azylu jest to rozporządzenie, rozporządzenie o zarządzaniu e, migracją, zmuszające, kraju do, zmuszające kraje członkowskie do wyboru między przyjęciem imigrantów, e, opłatą albo jakimś innym rodzajem pomocy operacyjnej państwom członkowskim. E, Zgodnie z rozporządzeniem o zarządzaniu migracją w całej Unii Europejskiej co roku będą rozmieszcza- będzie rozmieszczanych co najmniej trzydzieści tysięcy imigrantów. Podkreślam, co najmniej. Jest ustanowiony tylko i wyłącznie minimalny pułap. Nie ma żadnego maksymalnego pułapu. Za każdego nieprzyjętego imigranta będzie trzeba zapłacić dwadzieścia tysięcy euro, a nad tym całym mechanizmem, przymusowym mechanizmem solidarności będzie czuwał unijny koordynator do spraw solidarności. Co więcej, w sytuacji kryzysowej państwa członkowskie mogą zostać poproszone, ale de facto zmuszone do przyjęcia dodatkowej liczby migrantów, jednak bez możliwości zapłacenia kary za nieprzyjętego imigranta. No co, co to oznacza? To oznacza naruszenie po prostu suwerenności państwa członkowskiego. Co więcej, cały ten pakt o migracji i azylu jest pewnego rodzaju przesunięciem kompetencji dotyczących polityki migracyjnej z poziomu krajowego na poziom Unii Europejskiej. Bo pakt migracyjny to nie jest żaden jeden dokument, to jest dziesięć rozporządzeń, dziesięć aktów prawnych, które reguluje różnego rodzaju aspekty do zarządzania imigracją. Pakt o migracji i azylu to tak naprawdę wysłanie zaproszenia do milionów migrantów do Europy, bo zamiast zwalczać nielegalną imigrację, my po prostu w Unii Europejskiej, Komisja Europejska próbuje tą imigracją nielegalną zarządzać. Rozporządzenia te wszystkie wynikające z Paktu o migracji i azylu co do, co do zasady wymagają wpuszczenia na terytorium państwa członkowskiego każdego imigranta, który złoży wniosek o ochronę międzynarodową. Oczywiście rodzi to ryzyko, że osoby, które nie spełniają przesłanek do tego, żeby wjechać do Unii Europejskiej, będą wykorzystywały tą ścieżkę, aby dostać się na teren Unii Europejskiej. Co więcej, wymóg merytorycznego rozpoznawania wniosków oznacza, że wystarczy, jeśli nielegalny imigrant przedstawi ważny powód, dla którego nie zgłosił się do właściwych organów o udzielenie ochrony międzynarodowej i jego wniosek o ochronę międzynarodową musi zostać rozpoznany przez państwo członkowskie. Co więcej, należy zapewnić temu nielegalnemu imigrantowi prawo pobytu i zapewnić mu po prostu ochronę na terenie państwa członkowskiego.
Ustanowienie pod postacią mechanizmu solidarnościowego stałych obciążeń dla państw członkowskich. Szanowni Państwo, to wprowadza stałe obciążenie w postaci albo finansowej, albo przymusowej relokacji imigrantów, no i względnie jakiejkolwiek pomocy operacyjnej, która też, przypomnę, kosztuje i jest i może być, może być kosztowne. Budzi to oczywiście wątpliwości z tego, z tego względu, że po pierwsze nie ma żadnego maksymalnego limitu, a co więcej, e, przepisy o pakcie dotyczące paktu o migracji i azylu wprowadzają obejście e, Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej, a dokładnie artykułu siedemdziesiątego ósmego ustęp trzeci, który ustanawia bardzo podobne mechanizmy, bliźniacze mechanizmy do tych, które mamy w pakcie o, agresji, o e, migracji i azylu, ale tylko w sytuacjach wyjątkowych i tymczasowo, a w pakcie mamy je po prostu do, na czas nieokreślony. Premier Donald Tusk powiedział, że Polska jest wciąż przeciw. Szanowni Państwo, te rozporządzenia będą głosowane na Radzie Unii Europejskiej. Głos Polski przeciw nic na tym głosowaniu nie będzie znaczył, bo to będzie głosowane kwalifikowaną większością. I pakt o migracji i azylu jest właśnie przykładem, że Polska będzie musiała przyjmować unijne prawo, które jest niezgodne z naszym interesem narodowym. Michał, poseł Michał Bauer.
Szanowni Państwo, <clears throat> w Szwecji w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku współczynnik liczby gwałtów zgłoszonych na policję na sto tysięcy osób wyniósł dziewięćdziesiąt trzy. W Polsce w tym samym czasie wyniósł dwa. czterdzieści sześć razy więcej zgłoszonych gwałtów było w Szwecji niż w Polsce. W tej samej Szwecji nie możemy się dowiedzieć, czy te podejrzewane gwałty były dziełem imigrantów, dlatego że od dwa tysiące piątego roku Szwecja nie zbiera i nie publikuje takich danych porównujących przestępczość rodzimą z przestępczością imigracyjną. Przestali to robić po tym, jak w dwa tysiące piątym roku okazało się, że przestępczość wśród imigrantów jest pięć razy większa niż wśród rodzimych mieszkańców Szwecji. W Niemczech od szeregu lat przestępczość seksualna rośnie z roku na rok. W niektórych latach jest to wzrost nawet o dwadzieścia procent w ujęciu rocznym. Z roku na rok dwadzieścia procent więcej przestępstw seksualnych. Szanowni Państwo, zachodnia Europa unicestwiła bezpieczeństwo swoich kobiet, bezpieczeństwo swoich dzieci, bezpieczeństwo na ulicach swoich miast. I teraz chcą zrobić to samo z Polską. Pakt imigracyjny to nie jest nic innego jak narzędzie do tego, żeby państwa zachodnie poprawiły swoje bezpieczeństwo kosztem naszego bezpieczeństwa. Nie łudźmy się. Z, wśród tych imigrantów, którzy mają być relokowani do Polski, nie będzie kobiet, dzieci, architektów, inżynierów, tak jak próbują nas przekonywać aktywiści lewicowych organizacji pozarządowych. To będą osoby starannie wybrane przez rządy, przez urzędników państw zachodnich, starannie wybrane według prostego kryterium. Ci, którzy nie nadają się do pracy, ci, którzy nie nadają się do funkcjonowania w społeczeństwie, ci, których państwa zachodnie chcą się pozbyć najbardziej. Te osoby zostaną zapakowane w pociągi i samoloty i wysłane do Polski, żebyśmy to my sobie z nimi radzili. Zatem podnieśli ręce europosłowie lewicy, To jest efektem porozumień, jakie zapadały pomiędzy przedstawicielami naszych, e, naszych obecnych partii rządzących a unijnymi urzędnikami. E, Szanowni Państwo, my w Polsce mamy jeszcze względne bezpieczeństwo. Nie jest to już taka skala bezpieczeństwa na ulicach, jaka była kilka lat temu, ale jest nadal nieźle. Tak? Jest nadal nieźle w porównaniu do państw Europy Zachodniej, choć zarówno PiS, jak i Platforma przez wiele lat robili wszystko, żeby poprzez zalew masową imigracją zniszczyć to bezpieczeństwo również tutaj. W tych wyborach, w tych wyborach rozstrzygnie się, czy kolejna reprezentacja polskich europosłów będzie gotowa walczyć o polskie interesy narodowe, o polskie bezpieczeństwo w kolejnej kadencji Parlamentu Europejskiego. Potrzebujemy europosłów, którzy będą odważnie, nie zważając na naciski, głosować wyłącznie zgodnie z polskim interesem narodowym, wyłącznie zgodnie z bezpieczeństwem polskich kobiet. Potrzebujemy europosłów innych niż ten dotychczasowy skład, niż ten skład składający, na który wchodzą europosłowie z Lewicy i Platformy, otwarcie opowiadający się za masową imigracją. Inny skład niż hipokryci z PiSu, którzy obiecywali Polakom zatrzymanie masowej imigracji, a później sami szeroko otwierali polskie granice na napływ imigrantów z Azji i Afryki. Potrzebujemy europosłów Konfederacji, którzy jako jedyni dają rękojmię, gwarancję, że każda próba budowania masowej muzułmańskiej imigracji do Polski będzie się spotykać ze sprzeciwem tych właśnie europosłów. I do tego, do takiego głosowania według tego kryterium w najbliższych wyborach gorąco Państwa zachęcam. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Nie widzę, nie słyszę. Do widzenia zatem.
E, tak, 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 tak.